Witam, z tej strony Kamlot14, a jest ze mną.
Puzo.
Dzisiaj nagramy na serwerze Puza PvP. Myślę, że wam się będzie podobało. Miłego oglądania.
3, 4.
Start. Tu, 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 tu. Ja ci będę nawalał, ale ci będę nawalał. Tu, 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 tu. Oj, ale strefa. Nie mogę cię uderzyć. Zjemy se koksa, zjemy se koksa. Wow, ale latam po tym koksie. Uhuhu. Dobra, trzeba uciec trochę. <laughs>
Co uciekasz tej? Nie ma, klepiemy się.
O kurde. Masz jumpa, masz jumpa. Masz jumpa. Masz jumpa, masz jumpa. O, krówki.
Chyba nie będzie muzyki słuchać. Trudno.
No, mam nadzieję, że będzie.
Nagram drugi raz.
To się wytnie.
To się wy.
Czas na koksa.
Ło!
<laughs> Teraz odleciałem. Dobra, czas na inną taktykę bicia. O, ale to jest do dupy. Lepiej szybko klikać. A patrz, jak mi cwaniak od boku bije. Patrz, patrz. Patrz, jak się dużo rusza, patrz. No krówkę zabiłem, biedaczko. Skóra została. Tu, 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 tu. O, tu, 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 tu.
Nie masz hełma.
O, koksik nie działa. No, także fajne PvP. Dziękujemy, subskrybujcie, komentujcie, żegnam was Kamlot14 i
Puzo!
dziękujemy.
Cześć.